Witajcie, moi drodzy, długo nie było mnie na blogu, więc bardzo się cieszę, że mogę znowu do was mówić, trochę się za tym stęskniłem. Dzisiaj poruszę temat, o który prosiliście mnie już dawno temu, co myślę o Andrew Tate, głównie o nim, o Bilzerianie, o takich po prostu facetach dużego sukcesu, na których to skierowane są oczy wielu młodych mężczyzn poszukujących swoich wzorców, tego, na co postawić w życiu, jak się jest facetem, żeby po prostu to życie lepiej smakowało, ale tutaj my rozmawiamy o kobietach, żeby mieć powodzenie i tak dalej. Ostatnio trafiła do mnie rolka Andrew Tate'a, na której nauczał, w jaki sposób poznać kobietę w takich sytuacjach dnia codziennego. Dawał radę, jak zagadać, jak dostać kontakt, więc chciałem się odnieść do tej rzeczy i chciałem się odnieść do takiej ogólnej, często pojawiającej się porady od takich właśnie potężnych influencerów, ale do tej porady nawiążę później, bo zacznę od początku, czyli od tej sytuacji, co Andrew Tate mówi facetowi, który chciałby wiedzieć, jak zagadać kobietę. Więc to, co proponuje Andrew Tate, to podejść do kobiety, spojrzeć jej w oczy i powiedzieć: jesteś absolutnie piękna.
Excuse me. I just want to say you are absolutely beautiful.
Co ja myślę o tym otwieraczu jako trener relacji damsko-męskich z obecnie siedemnastoletnim stażem? Po pierwsze, jest to otwieracz typu direct. Można by było podzielić otwieracze, tak bardzo upraszczając, na dwie grupy: niebezpośrednie i bezpośrednie, czyli takie właśnie directy. Ja doskonale pamiętam, jak popularne to było w dwa tysiące piątym roku otwarcie "Jesteś piękna i chciałbym ciebie poznać". To jest właśnie taki królewski otwieracz typu directowego. Czy on jest dobry, czy on się sprawdza i co warto wiedzieć, jeżeli chcesz używać takiego otwieracza? Po pierwsze, ja natychmiast czułem potrzebę sprostowania takiej porady, którą dawał Andrew Tate, żeby tak zagadać, bo może zrobić ludziom krzywdy albo mogą z tym nie mieć wyników. Otwieracze typu direct działają, jeżeli już jesteś dla kobiety atrakcyjny. Samym tym otwieraczem możesz też wywołać atrakcyjność, bo jeżeli kobieta jest wyrwana ze swojego dnia i zaczepia ją facet, który jest bardzo pewny siebie, patrzy w oczy i w taki sposób jakby ją poznaje, to może to zrobić na dziewczynie wrażenie. Czy nie chodzi o to, że tylko podobasz jej się fizycznie, ale po prostu całe to, co zaprezentowałeś, mówi o jakichś twoich cechach charakteru. Natomiast jaki jest problem z tym otwieraczem w praktyce? Jeżeli jesteś facetem, który nie ma dużego doświadczenia, ma problemy z pewnością siebie i z poczuciem własnej wartości, to nie zadziała ci zbytnio taka metoda. Po prostu nie zadziała ci, bo nie da się tego przeskoczyć. Trudno ci będzie podejść do kobiety, szczególnie bardzo atrakcyjnej, z pozycji tego księcia, który ją wybiera, bo to jest właśnie typowy otwieracz, który brzmi dobrze w ustach kogoś, kto jest księciem, który wybiera. Czyli Można by było powiedzieć, że na tym rynku matrymonialnym damsko-męskim ty jesteś trochę wyżej od kobiety, jeśli chodzi o wybór, o to, co możesz, o twoją atrakcyjność. Te otwieracze działają wtedy świetnie, tak? Ja sam lubię czasami użyć takich otwieraczy, ale wtedy, kiedy się czuję bardzo na siłach. Natomiast o co chodzi? Jeżeli ty nie czujesz się zbytnio na siłach, widzisz kobietę, która uważasz, że byłaby dla ciebie benefitem, że nie miałeś takich kobiet, nie spotykałeś się z takimi, podziwiasz ją, jest, wymiękasz po prostu, wątpisz w to, czy udałoby się, nie zadziała ci ten otwieracz. Więc dlatego to wymaga sprostowania, bo nie można takim otwieraczem po prostu uznać go jako uniwersalny, bo Andrew Tate tak powiedział, idź zagaduj. Po pierwsze, w jego ustach oczywiście będzie to brzmiało zupełnie inaczej niż w ludziach, którzy później będą to stosowali, bo to jest Andrew Tate. On generalnie społecznie się spełnił, jest pewny siebie, jest fighterem z jakimiś tam wynikami, nie wiem, Mistrzostwa Świata czy, czy coś takiego w K jeden, kickboxing, już nawet nie wiem dokładnie. No jest ogólnie facetem, który się spełnił na wielu płaszczyznach, do tego dobrze wygląda, ma mnóstwo pieniędzy, jest popularny, więc w jego ustach ten otwieracz brzmi odpowiednio i będzie przynosił mu efekty z racji na to, kto to mówi. No i teraz popatrzmy, Andrew Tate, jeżeli jest otoczony tymi kobietami, jest wyprostowany, mówi pewnym siebie głosem, to faceci, którzy to oglądają, od razu wiedzą, że to jest prawda, co on mówi. Wszystko generalnie trzeba brać tak, jak on mówi, bo on wie, co mówi, tak? Bo przecież dzięki temu, co mówi, zdobył to, co ma. Tu bym cię przed tym przestrzegł. Uważaj na takich ludzi, którzy mają taki silny autorytet, bo w ich ustach pewne rzeczy mogą brzmieć, jakby wiedzieli, co mówią. Natomiast on nie wie, podejrzewam, tak naprawdę, co sprawia, że mu to działa. Taki, że, że jego sposób, w jaki zagaduje, co tak naprawdę w tym przynosi efekty, ile tu partycypuje jego wygląd, ile tu partycypuje jego pewność siebie, to, że może ta osoba już go wcześniej znała i inne rzeczy, otoczka, to z jakiego samochodu wysiadł, a ile naprawdę w tym tekście jest mocy. No i Andrew Tate pokazał tutaj chłopaka, który na dowód tego, co mówi, że to działa, sprawdza w praktyce ten otwieracz. No i teraz tak, po pierwsze, ten chłopak już nie jest takim, który zaczyna, bo widać to, że czuje się spokojnie przy kobietach. Do tego ma dobre ciało, ma piękną buzię, ma zdrowe zęby. Tak naprawdę ja uczę facetów siedemnaście lat na, na szkoleniach, na kursach, widuję ich, wiem jak wyglądają i on jest powyżej przeciętnej średniej, tak? To nie jest też facet standardowy z średnią urodą, jest przystojnym facetem. Więc on też tutaj się wpasowuje w to, co mówiłem przed chwilą, że może powiedzieć z pozycji kogoś, kto wybiera. W dodatku podchodził do kobiet, które no też nie oceniam na skali jakiejś tam powiedzmy siedem, dziesięć, osiem, dziesięć, takich, które mają bardzo dużo walidacji, trochę już im odbija, czują się księżniczkami i tak dalej, bo podbija do normalnych dziewczyn, więc I to jest też istotne. Jeżeli z tym otwieraczem idziesz do kobiety, która jest właśnie normalną, fajną, ładną dziewczyną, ale nie jakąś taką naprawdę ostrą księżniczką, no to może ci to wejść, dlatego że po prostu ona może ciebie ocenić jako kogoś, kto ma większy wybór od niej. Ale chodzi głównie o to, że ona siebie nie widzi jako taką no, wyjątkowo piękną kobietę, bo kobiety na ogół są zakompleksione, więc zaniżają też często to, jak siebie widzą, więc jak facet na nią zwróci uwagę, no to automatycznie może wyróżnić się, bo ona rzeczywiście nie jest często zaczepiana. I teraz tak, to co Andrew Tate polecał jako następnego, żeby powiedzieć to, że na pewno słyszysz to codziennie od facetów, że jesteś taka piękna i tak dalej.
I just want to come and tell you that. I'm sure you hear it all the time.
I mi się śmiać zachciało, bo sobie wyobraziłem, że mówisz takie coś w Złotych Tarasach w Warszawie albo w Galerii Krakowskiej <laughs> po prostu w Krakowie. I bo dziewczyna by wtedy odpowiedziała tak, żebyś koleś wiedział, słyszę to pięć razy dziennie albo i więcej, bo rzeczywiście, jeżeli dziewczyna jest naprawdę wyróżniająca się i atrakcyjna, to faceci ją zaczepiają w takich miastach jak Warszawa, Kraków, pewnie już teraz jeszcze Wrocław, i może i Poznań i, i jakieś tam inne, kilka razy dziennie. Ten tekst ja generalnie bym bardzo nie polecał do kobiet naprawdę bardzo atrakcyjnych i to jest jedna z cech tego otwieracza, która jest bardzo y, toksyczna, jeżeli chciałbyś zaadoptować ten otwieracz, bo nie będziesz miał y, efektów i nie będziesz wiedział dlaczego. Jeżeli kobieta jest naprawdę bardzo atrakcyjna, bardzo atrakcyjna, nie mówi się takich rzeczy, że jesteś absolutnie piękna, bo ona tak często to słyszy, że spływa to po niej. Ja kiedyś miałem koleżankę, której kiedykolwiek próbowałem powiedzieć coś na temat jej urody, ona łapała doła. Była przepiękna, no to była po prostu królowa z wyglądu i ja myślałem, że sprawię jej przyjemność jakimś komplementem, nawet wyszukanym na temat jej urody, a ona natychmiast się wyłączała. Smutek w jej oczach widziałem. Po prostu ona miała traumę na punkcie zwracania uwagi na jej urodę, bo, bo, bo jej uroda była koszmarem dla niej, tak? Więc te kobiety ciągle to słyszą i nie chcą słyszeć tego od ciebie. Nie wyróżnisz się w ten sposób. Możesz zaimponować rozmową, możesz powiedzieć, że stwierdziłeś, że pogadasz z nią, bo poczułeś taką ochotę. Cokolwiek takiego, co nie ma tego czynnika, jesteś taka piękna, jesteś absolutnie piękna. Tak nie mówimy. I właściwie to, jak Andrew Tate powiedział, to ja sobie pomyślałem, no kurde, gość nic nie wie o kobietach, tak? Bo on jest tak wysoko, jeśli chodzi o, o swój poziom matrymonialny na rynku, że nawet jak podejdzie do kobiety powiedzmy dziewięć na dziesięć z takim tekstem, to ona i tak widzi go jako lepszego, więc, więc nie spali mu to, tak? Ale jeżeli ty nie jesteś Andrew Tate'em, to bardzo bym nie polecał takiego otwieracza. I to, co Andrew radzi później, to już jest kompletna amatorka. Po tym, jak powiedziałeś swój otwieracz, nawet ten tekst, na pewno słyszysz to kilka razy dziennie, chociaż nie wiem, po co ten tekst tak naprawdę, bo on nic nie wnosi. Jest czas na to, żeby przejść do rozmowy. O tym już mówiłem wiele razy, w tym odcinku nie będę tego powtarzał. A jedną z gorszych rzeczy jest w tym momencie poprosić o kontakt. To jest jedno z najgorszych rozwiązań, najmniej skutecznych.
I just want to come and tell you that. I'm sure you hear it all the time. And I was wondering if I could have your Instagram.
I generalnie nie dostaniesz od kobiety kontaktu właśnie z-, kiedy zrobisz to w ten sposób, chyba że poprosisz o kontakt, który nic nie znaczy, czyli Instagram. To jest tak mało inwazyjny kontakt, że kobieta da ci go na odczepne. Gdybyś poprosił o numer, byłoby trudno. I Andrew Tate nie wie, dlaczego prawdopodobnie trudno. Dlatego, że jesteś dla niej obcym facetem nadal. I ona nie chce tak łatwo się podzielić swoim privem jakimś z tobą, tak? Ona chętnie dałaby ci ten kontakt, a nawet może sama by ci go wcisnęła, gdybyś z nią porozmawiał i pokazał, że jesteś fajnym facetem. Tylko że Andrew Tate nie mówi, żeby porozmawiać, tylko żeby wziąć Instagram. I to jest właśnie cały ten problem, że bardzo łatwo jest dostać Instagram w ten sposób. Gdybyś zrobił sobie test i, i to uwierz mi, będziesz miał to, co ci teraz powiem. Będziesz dostawał te Instagramy i w końcu zaczniesz się wkurzać, że nic z tego nie ma. Albo dziewczyny w ogóle nie czytają twoich wiadomości, albo po prostu nie chcą się spotkać, tak? Bo jesteś dla nich totalnie jakimś randomem, nieznajomym. Dlatego poproszenie o Instagram w tym momencie jest po prostu strzałem w kolano. To nie robi się tego w ten sposób. Trzeba dać się poznać i wymiana kontaktów następuje na koniec, a najlepiej już po umówieniu się na coś. Więc to jest to pierwsze, co chciałem powiedzieć i już mi jest lżej na sercu, o samym tym podrywie, yy, który proponuje Andrew Tate. A teraz punkt drugi, czyli powiem kilka słów o takiej ogólnej wizji mężczyzny yy, proponowanej przez takich ludzi jak Tate, ale jest ich więcej, bo i Bilzerian, ktoś by się jeszcze pewnie znalazł. Możesz skorzystać yy, na pewno absorbując pewne ich rady, bo oni radzą na ogół, żeby skupić się na swojej wizji życia, żeby nie poświęcać tak czasu kobietom jak sobie, swojemu rozwojowi, piąć się w górę, koksować swoją postać, być coraz lepszym sobą. Najlepiej odnieść właśnie, no, do tego zmierzają, ten, ten wielki sukces i wtedy wszystko już będzie łatwe. Coś w tym <laughs> jest, ale z naciskiem na coś. Dlaczego? Na sam początek w ogóle, jak powstawały szkoły relacji damsko-męskich, to, to był pierwszy podstawowy punkt, że właśnie tylko tak faceci y, umieją imponować kobietom, żeby zrobić karierę w życiu, tak? Pierwsze materiały o relacjach o tym mówiły, że standardowy facet, jeżeli chce mieć powodzenie u kobiet, obiera drogę spełnienia społecznego. No i to jest droga czy trudna, czy łatwa, powiedz. No, na początek w szkole dobrze, jak masz najładniejsze adidasy z klasy, potem jak masz najmodniejszą kurtkę ze szkoły, przyjeżdżasz fajnym rowerem, e, potem w liceum najfajniejszym samochodem, potem e, jesteś, nie wiem, e, zakładasz swój startup, może już na studiach i wyróżniasz się spośród znajomych, że już robisz coś innego i ciągle musisz być przed wszystkimi, tak? Potem musisz mieć lepszą karierę, lepszą rozpoznawalność albo nierozpoznawalność, ale lepsze pieniądze.
Nie każdy po pierwsze chce osiągnąć taki sukces na taką skalę, czy być rozpoznawalny, czy tak się w ogóle kreować, więc to nie jest droga dla każdego. Po drugie, jest to droga trudniejsza. Ona coś ma jakieś benefity, ale jest to droga podstawowa, w sensie do czego zmierzam, że dając takie rady, gdzie teraz takie rady są bardzo popularne ostatnio, nie mówisz kompletnie nic nowego człowiekowi, dlatego że od wieków było wiadome, no że ten, który ma sukces, no to przyciąga kobiety. Co w tym jest nowego? Powiedzcie mi, bo ja nie rozumiem. Nie nauczysz nikogo, faceta niczego nowego, mówiąc mu, że skup się na sobie i odnieś sukces, tak? A, a to jest główny nurt, na który oni kładą nacisk. Więc już w pierwszych materiałach właśnie odnośnie tych relacji damsko-męskich było mówione, że nie musisz iść tą drogą spełnienia społecznego, tylko możesz lecieć nad konkurencją przez to, że nie konkurujesz z nimi na tym polu, tylko po prostu dajesz sobie prawo do bycia facetem tu i teraz i prezentujesz cechy, które tamci prezentują z uwagi na swój sukces. Oni dopiero dają sobie prawo do takiej pewności siebie, do takiej postawy, do takiego tonu głosu, kiedy mają te wszystkie Porsche, te, te, te miliony tych samochodów, te, no, ten styl życia i tak dalej. Oni wtedy dają sobie prawo do tego, żeby być takimi facetami. I właśnie pierwsze materiały kładły nacisk na to, że ty nie musisz tego wszystkiego mieć, żeby dać sobie prawo, bo możesz oprzeć swoją męskość na zupełnie innych rzeczach. Ale to już jest temat też, do którego no, nie chcę tak transportować się teraz. Więc generalnie chciałem tylko, żebyś wiedział, co ja o tym myślę. Są dwie drogi. Jedna to jest droga spełnienia społecznego, druga droga to jest to, że możesz trochę to zhakować i prezentować cechy charakteru, świadomie wiedząc to, co tak naprawdę się dla kobiet liczy. A kobiety naprawdę widząc faceta, który zachowuje się odpowiednio, cokolwiek to znaczy, też wydzielają do niego chemię, nawet jak nie ma tych wszystkich Ferrari, tak? Też jest chemia. Bardzo wiele widziałem, być może ty też takich sytuacji naprawdę, że biedni faceci ze średnim, średnią kasą, karierą faceci mieli kobiety tych facetów, którzy pospełniali się społecznie, bo tamci kobiety wyczuły w nich, że ich ta pewność siebie jest oparta o te wszystkie dobra i w wielu takich codziennych sytuacjach wychodziło ich, ich coś takiego malutkiego w nich, coś takiego bojącego się, jakby nie byli pewni siebie z gruntu rzeczy, tylko oparli pewność siebie o te wszystkie rzeczy. Kobiety to wyczuwają doskonale. Ja byłem świadkiem takich rzeczy, o których nie mogę mówić nawet tutaj w takim filmie, ale uwierz mi, dlatego właśnie warto wiedzieć o relacjach, być świadomym tego, co się dla kobiet liczy, bo możesz zainteresowywać kobiety z, idąc zupełnie inną drogą, a najlepiej jest zmiksować te dwie, czyli trochę tego też spełnienia społecznego, bo to też ma swoje benefity takie życiowe, mentalne i przede wszystkim wiedzieć yy, o kobietach coś, że dzięki twojej świadomości kobiety, które z tobą już mają kontakt, będą czuły, że to jest innej jakości niż tych facetów, o których mówiłem, tych kursantów Andrew Tate'a, tak? No, to chciałem powiedzieć w tym odcinku. Dzięki i do zobaczenia.